Siema mordeczki. Na wstępie chciałbym Was zaprosić i poprosić o suba dla mnie i łapkę w górę, jeżeli się podoba film. Jeżeli się nie podoba, to tak samo. Proszę zostawić łapkę w górę, może jakiś komentarzyk wpadnie. No i tak, dzisiaj mordeczki sobie wszedłem na sklepik i zobaczcie. Oferta dnia. Gadżet bach. Co robimy? Kupujemy. Pum. Pięknie. I gadżet do Colta. Pam. Mamy. I fajna sprawka. Pykniemy sobie ze dwie rundki. Proszę.
Let's go get him.
<laughs> Cieszę się bardzo z tego. Zagramy sobie może teraz migaczem. O. Tikiem. Jak Tik wygra, obiecuję, że go podniosę. Podniosę o poziom mocy. I tym samym, jeżeli się uda, to będą dwie skrzynie, czyli 5 skrzyneczek. Szybka partyjka i lecimy z tematem, nie? Jak to się mówi, to ma pływać nie utonie, a ja gram sobie duo we dwoje. O. Ciach, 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 ciach. Tik, dawaj, ciśnij. Yeah. Tik. No właśnie. Proszę o suba od ciebie. Też oglądasz. Tik, tik. Proszę. I jadę, jadę i główką. Bach. Ciach. Rem pam pam. Ciekawe, co dzisiaj z openingu nam wyskoczy. Ciekawe. Ja bym czekał na to, czekał. Niszczymy. Niszczymy, ale nic nie ugramy chyba.
Ogólnie nie chciałem akurat zbiory klejnotów zagrać. Bardzo nie lubię tej rozgrywki. Dlatego teraz przegrałem i padam na rozgryweczki duo. Bo jak wiadomo, duo jest best of the best. Ciach, ciach. Ewentualnie jakby była ekipa, to oczywiście można by było pograć sobie w piłkę nożną. Zadymę chyba, tak? I coś nagrać, nie? Oj, nie wydaje mi się, żeby tu coś wyszło dobrego z tego duo. Członek już drużyny umarł. Będę przegrywał, będę przegrywał. Uj, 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 uj. Ale musimy tikiem zagrać, musimy. Czyli nie będzie podbijany level, bo przegrywam. Ale dobra, umówmy się. Teraz wygram, chociaż drugie miejsce będzie. I tik dostanie ode mnie do góry. Do góry o jedną tą. No, umrzyj, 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 umrzyj. Umrzyj, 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 umrzyj. Proszę cię. Giń. Wielkie starcie, czyli tik będzie podniesiony. Jaki pis. No to tik dostajesz nagrodę. Nagrodę dnia. Ciach. Tik. Bach. <laughs> Gadżet do odblokowania. 4 skrzyneczki. Level 20, 50. O, może powinno się udać. Powinno się udać jeszcze jedna skrzyneczka i przechodzimy do otwierania skrzyneczek.
I wiadomo, im więcej subów, tym większe szczęście, nie? Także poproszę o subeczki. Niemiłe to było. Dobra, dawaj, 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 gramy. Jeden wygrany meczyk i piąta skrzyneczka wpada do kompletu. O, z Frankiem była taka akcja i wygraliśmy. Wygraliśmy. Ciekawe, czy teraz nam się uda. Oczywiście, jak zazwyczaj, rosyjskojęzyczna osoba. Zobaczcie. Zobaczcie. O, darmówka była, darmówka. Ojej, brać go, brać go, brać go, brać go, brać go. Nie. Dobra, mamy tego świra puszczonego. Umrzyj. Nie umarł. Jest. Jest, jest, jest. Jest szansa, jest szansa. Mordeczki, jest szansa. No właśnie. Wytłumaczcie mi, dlaczego, kurde, jest tyle oglądalności moich filmów, a nie ma suba na kanale. Co to ma znaczyć? Umrzyj! O, wielkie starcie. Bach go. Frank, Frank. No i jest. El Primo. I czas na otwieranie skrzynek. Otwieramy skrzynki. Proszę. Piąta wlatuje. No to co? Tikiem dzisiaj grałem. Tika podbiłem. Dwa razy wygrałem? Trzy? Trzy chyba, ale no nieważne. Lecimy. Pierwsza skrzynia.
Gadżet, gadżet. Barley. Barley upuszcza klejącą maść w postaci kałuży. Pięknie, pięknie. Miałem nosa. Ciach. 30 monet. Rico. Karl. No już gadżecik go, ok, 1000 za 1000 monetek zaoszczędzonych. 14 monet. Gene. Rico. Dwie skrzynki zostały. Uwaga. 30 monet. Bo. Dynamite. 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 Last Chance. 30 monet. Piper i Tara. I tym samym piękny wyniczek, gadżecik dla dzisiaj sobie tak, kupiłem dla Shelly, kupiłem dla Colta i otrzymałem na Barleya. Proszę bardzo. I to nie jest powodem, albo jest powodem, żeby zasubskrybować mój kanał. Słyszysz? Zasubskrybuj. Oglądaj, łapka w górę i zostaw suba. Także dzięki Ci za to wszystko, dzięki, że patrzyłeś na ten filmik i na wiele innych, ale przykro mi, że nie zostawiasz suba. Także popraw się. Ja też się poprawię. Piona.